Czy wiesz, że istnieje modlitwa, która wygląda na świętą, brzmi pobożnie, ale w rzeczywistości prowadzi duszę wprost w objęcia szatana? Modlitwa, która zamiast przyciągać łaskę Bożą, odpycha ją z taką siłą, że anioły odwracają swoje twarze ze smutkiem. To ostrzeżenie nie pochodzi od teologa czy kaznodziei. Pochodzi od świętej, która rozmawiała z samym Jezusem Chrystusem twarzą w twarz. Świętej, która widziała niebo, czyściec i piekło własnymi oczami. Świętej Faustyny Kowalskiej. W swoim dzienniczku, w notatce numer tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć, pozostawiła nam ostrzeżenie tak wstrząsające, że wielu kapłanów waha się, czy mówić o nim z ambony. Dlaczego? Bo dotyczy modlitwy, którą odmawiają miliony ludzi na całym świecie, myśląc, że służą Bogu, a w rzeczywistości służą Jego przeciwnikowi. Jezus powiedział świętej Faustynie: te dusze, które odmawiają tę modlitwę z przekonaniem o swojej świętości, w rzeczywistości oddają cześć złu. Ich serca są pełne pychy duchowej, która jest najgorszym z wszystkich grzechów, bo zamyka duszę na działanie łaski. Czy twoja modlitwa należy do tych, które Jezus potępił? Czy ty również, nie zdając sobie sprawy, wpadłeś w sidła szatana, myśląc, że jesteś blisko Boga? To, co usłyszysz w następnych minutach, może całkowicie zmienić twoje rozumienie modlitwy. Może uratować twoją duszę od wiecznego potępienia. Ale może też sprawić, że staniesz przed najtrudniejszym wyborem swojego życia, między wygodną pobożnością a prawdziwą świętością. Przygotuj swoje serce. To, co zaraz usłyszysz, nie będzie łatwe do przyjęcia. Święta Faustyna Kowalska nie była zwykłą zakonnicą. Była mistyczką, którą sam Pan Jezus wybrał, aby przekazać światu największe objawienie dwudziestego wieku, nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia. Przez sześć lat, od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, Jezus regularnie ukazywał się tej prostej polskiej zakonnicy, powierzając jej tajemnicę nieba i ostrzeżenia dla ludzkości. Ale nie wszystkie jej wizje dotyczyły miłosierdzia. Niektóre były ostrzeżeniami tak surowymi, że wprawiały ją w drżenie. Jedna z nich dotyczyła modlitwy, która na pozór wydaje się święta, ale w rzeczywistości jest pułapką szatana. Było to podczas jednej z jej ekstaz, gdy klęczała w kaplicy Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Bożego w Krakowie. Nagle poczuła, jak jej dusza zostaje wyniesiona ponad ziemię, a przed jej oczami rozwinęła się wizja tak przerażająca, że przez wiele dni nie mogła o niej zapomnieć. Widziała tłumy ludzi, mężczyzn, kobiet, dzieci, kapłanów, zakonników, wszystkich pogrążonych w modlitwie. Na pierwszy rzut oka scena wyglądała święcie. Ludzie klęczeli, ich usta poruszały się w modlitwie, Na twarzach malowało się skupienie, ale im dłużej Faustyna patrzyła, tym bardziej przerażające stawało się to, co widziała. Wokół modlących się osób nie unosił się dym kadzidła, nie było tam aniołów, nie było światła Bożego. Zamiast tego z ziemi wypełzały ciemne cienie, oplątywały stopy modlących się ludzi i powoli wspinały się wyżej, aż osiągały ich serca. Panie, co to znaczy? Zapytała ze łzami w oczach. Jezus odpowiedział głosem pełnym smutku. Córko moja, patrzysz na dusze, które myślą, że modlą się do mnie, ale w rzeczywistości modlą się do siebie. Ich modlitwa nie dociera do nieba, bo jest skażona najgorszym z grzechów, pychą duchową. To objawienie było tak bolesne dla serca Faustyny, że przez trzy dni nie mogła jeść. Rozumiała, że Jezus pokazał jej prawdę, którą większość ludzi woli ignorować, że można modlić się i jednocześnie oddalać się od Boga. Córko, zobacz dokładnie, powiedział Jezus, a wizja stała się jeszcze wyraźniejsza. Faustyna widziała, jak z ust modlących się ludzi wychodziły słowa, ale zamiast wznosić się ku niebu, opadały na ziemię jak kamienie. Każde słowo modlitwy, które powinno być jak kadzidło wznoszące się do Boga, zamiast tego tworzyło wokół modlących się ciemny krąg. Dlaczego, Panie, ich modlitwy nie docierają do Ciebie? Zapytała drżącym głosem. Bo modlą się nie po to, żeby mnie uwielbiać, ale żeby uwielbiać siebie. Patrzą na swoją modlitwę jak na osiągnięcie, jak na dowód swojej świętości. Liczą swoje różańce, swoje nowenny, swoje godzinki, ale nie liczą swoich grzechów. Myślą, że ilość modlitw czyni ich świętymi, ale ja patrzę na serce, nie na usta. Faustyna widziała, jak niektórzy z modlących się spoglądali ukradkiem na innych, porównując długość swoich modlitw. Widziała, jak inni z dumą myśleli o tym, że odmawiają więcej modlitw niż ich sąsiedzi. Widziała tych, którzy modlili się tylko po to, by inni ich widzieli i podziwiali. Ale najstraszniejsze było to, co działo się w ich sercach. Zamiast pokory była pycha. Zamiast miłości do Boga była miłość własna. Zamiast pragnienia nawrócenia było przekonanie o własnej doskonałości. Te dusze są w większym niebezpieczeństwie niż jawni grzesznicy, powiedział Jezus. Bo grzesznik wie, że potrzebuje mojej łaski, a te dusze myślą, że już ją mają. Grzesznik może się nawrócić, ale one są zamknięte na nawrócenie, bo uważają, że już są nawrócone. Faustyna widziała, jak szatan stał pośród tych modlących się ludzi, ale nie jako straszny demon, lecz jako anioł światła. Uśmiechał się zadowolony, bo wiedział, że te dusze, myśląc, że służą Bogu, w rzeczywistości służą Jemu. Ich pycha duchowa była dla niego większym zwycięstwem niż zwykły grzech, bo była grzechem zamaskowanym pod pozorem świętości. Widzisz, córko, powiedział Jezus, szatan nie zawsze przychodzi jako wolf czy lew.
Czasami przychodzi jako fałszywy pasterz, który prowadzi owce nie do zagrody, ale na manowce. W tej wizji Faustyna ujrzała prawdę, która wstrząsnęła jej duszą do głębi. Te pozornie pobożne dusze były w stanie gorszym niż jawni grzesznicy. Dlaczego? Bo ich grzech był ukryty pod maską świętości. Jezus wyjaśnił: córko, pycha duchowa jest najcięższym grzechem, bo zamyka serce na moją łaskę. Człowiek dumny z swojej pobożności nie prosi mnie o przebaczenie, bo uważa, że nie ma czego żałować. Nie prosi o łaskę, bo myśli, że już ją ma. Nie pragnie świętości, bo jest przekonany, że już jest święty. Faustyna widziała, jak te dusze po śmierci stawały przed Bogiem, przekonane, że zasługują na niebo. Ale Jezus z nieskończonym smutkiem w oczach musiał im powiedzieć: odejdźcie ode mnie, bo nie znam was. Myśleliście, że mnie służycie, ale służyliście sobie. Wasze modlitwy były jak miedź brzęcząca i cymbał brzmiący, bo nie było w nich miłości, tylko pycha. Te dusze cierpią podwójnie, wyjaśnił Pan Jezus. Najpierw z powodu swojego grzechu, a potem z powodu szoku, że ich pobożność była fałszywa. Były tak pewne swojego zbawienia, że ich upadek jest jeszcze bardziej bolesny. Świętej Faustynie ukazano, jak wyglądają takie dusze w czyśćcu. Nie tylko muszą oczyścić się ze swoich grzechów, ale przede wszystkim muszą nauczyć się prawdziwej pokory. To najtrudniejszy proces, bo oznacza całkowite zburzenie ich duchowej samooceny. Widzisz, córko, jak bardzo są oszukane. Myślały, że ich długie modlitwy czynią je świętymi, ale nie zauważały, że jednocześnie osądzają innych, gardzą grzesznikami, uważają się za lepszych od swoich braci. Ich modlitwa była jak piękny kwiat na gnijącym korzeniu. Faustyna płakała, widząc cierpienie tych dusz, ale Jezus powiedział: nie płacz nad nimi, córko, ale módl się za żywych, żeby nie popadli w tę samą pułapkę. Ostrzeż ich, że prawdziwa modlitwa rodzi pokorę, nie pychę. Prawdziwa pobożność prowadzi do miłości bliźniego, nie do jego potępienia. A teraz zatrzymaj się na moment. Czy rozpoznajesz siebie w tej wizji? Czy twoja modlitwa również może być zarażona pychą duchową? Zastanów się, gdy się modlisz, czy myślisz o Bogu, czy o sobie? Czy dziękujesz Mu za Jego dobroć, czy raczej cieszysz się ze swojej pobożności? Czy po modlitwie czujesz się bliżej Boga, czy raczej lepszy od innych? Jezus pokazał świętej Faustynie konkretne znaki, po których można rozpoznać fałszywą pobożność. Czy znajdziesz je u siebie? Pierwszy znak. Liczenie modlitw zamiast patrzenia na ich jakość. Czy jesteś bardziej dumny z tego, że odmówiłeś dziś trzy różańce, niż z tego, że przeprosiłeś żonę za wczorajszą kłótnię?
Drugi znak – porównywanie się z innymi. Czy myślisz, ja chodzę na mszę codziennie, a oni tylko w niedzielę? Czy patrzysz z góry na tych, którzy modlą się krócej lub rzadziej? Trzeci znak – traktowanie modlitwy jako zasługi. Czy myślisz, że skoro się modlisz, Bóg jest ci coś winien? Czy oczekujesz, że za swoje modlitwy otrzymasz zdrowie, pieniądze czy inne korzyści? Czwarty znak – brak rzeczywistego nawrócenia. Czy twoje liczne modlitwy zmieniają twoje serce? Czy stajesz się bardziej cierpliwy, łagodny, przebaczający? Czy też może jesteś taki sam jak przed laty, tylko więcej się modlisz? Piąty znak – osądzanie innych. Czy twoja pobożność czyni cię bardziej wyrozumiałym dla grzeszników, czy raczej bardziej surowym? Czy widzisz w każdym człowieku brata, za którego umarł Chrystus, czy raczej dzielisz ludzi na pobożnych i niepobożnych? Jeśli choć jeden z tych znaków odnajdujesz u siebie, to znaczy, że twoja modlitwa może być w niebezpieczeństwie. Ale nie rozpaczaj. Jezus nie pokazał tej wizji świętej Faustynie po to, żeby potępić, ale żeby ostrzec i uratować. Córko, powiedział Jezus do świętej Faustyny, chcę, żebyś przekazała światu, jak ma wyglądać prawdziwa modlitwa. Nie w ilości jest siła, ale w pokorze serca. Pan Jezus nauczył świętą Faustynę, że prawdziwa modlitwa zawsze zaczyna się od uznania swojej grzeszności. Zanim dusza powie Ojcze nasz, musi powiedzieć: bądź miłościw mnie grzesznikowi. Zanim będzie chwalić moją świętość, musi uznać swoją niegodność. Prawdziwa modlitwa nie prosi o nagrody, ale o przebaczenie. Nie chwali się swoimi czynami, ale wyznaje swoje słabości. Nie porównuje się z innymi, ale staje nago przed Bogiem, bez masek i pozorów. Wolę jedną modlitwę pokornego grzesznika niż tysiąc modlitw człowieka, który uważa się za sprawiedliwego, powiedział Jezus. Bo grzesznik otwiera swoje serce na moją łaskę, a sprawiedliwy zamyka je w swoją pychę. Jezus wskazał świętej Faustynie konkretne sposoby, jak uleczyć modlitwę z pychy duchowej. Po pierwsze, zacznij każdą modlitwę od wyznania swojej niegodności. Nie mów, Panie, dziękuję Ci, że jestem lepszy od innych, ale Panie, bądź miłościw mnie, grzesznikowi. Po drugie, nie licz swoich modlitw, ale waż je. Lepiej odmówić jeden psalmy z głębokim nabożeństwem, niż dziesięć różańców z rozproszonym umysłem. Po trzecie, módl się za tych, których potępiasz. Jeśli widzisz kogoś, kto ci się wydaje mniej pobożny, nie osądzaj go, ale módl się za niego. To najlepsze lekarstwo na duchową pychę. Po czwarte, sprawdzaj owoce swojej modlitwy. Czy po modlitwie jesteś bardziej cierpliwy dla rodziny? Czy łatwiej ci przebaczać? Czy mniej się gniewasz? Jeśli nie, znaczy, że twoja modlitwa potrzebuje uzdrowienia. Po piąte, proś o łaskę pokory. To najważniejsza ze wszystkich próśb, bo pokora jest fundamentem wszelkiej świętości. Pamiętaj, córko, powiedział Jezus, że ja przyszedłem na ziemię nie dla sprawiedliwych, ale dla grzeszników. Kto się uważa za sprawiedliwego, ten nie potrzebuje Zbawiciela, a kto nie potrzebuje Zbawiciela, ten nie może być zbawiony. Święta Faustyna otrzymała od Jezusa ostrzeżenie tak poważne, że długo wahała się, czy je zapisać. Ale Pan nakazał jej: zapisz to, córko, bo ludzie muszą wiedzieć, że czas się kończy. Te dusze, które trwają w fałszywej pobożności, które nie chcą posłuchać tego ostrzeżenia, które dalej będą myśleć, że ich modlitwy czynią je świętymi, podczas gdy ich serca są pełne pychy, te dusze może już nie dostaną następnej szansy na nawrócenie. Jezus wyjaśnił świętej Faustynie, że żyjemy w czasach wielkiego zwodzenia, gdy szatan w szczególny sposób atakuje przez fałszywą pobożność. Szatan wie, że koniec czasów się zbliża. Nie może już jawnie walczyć przeciwko mnie, bo zbyt wielu ludzi go poznało. Dlatego przebrał się w szaty pobożności i kusi ludzi do tego, żeby myśleli, że go służą, gdy tymczasem służą jemu. Córko, te dusze są w największym niebezpieczeństwie ze wszystkich. Grzesznik może się nawrócić nawet w ostatniej chwili, ale człowiek przekonany o swojej świętości nie widzi potrzeby nawrócenia. Idzie na sąd z podniesioną głową, a potem słyszy: nie znam cię. Święta Faustyna widziała, jak wiele dusz, które za życia uważały się za wybrane, po śmierci odkrywało, że zostały oszukane. Ich szok był tak wielki, że niektóre z nich wybierały potępienie niż uznanie swojej pomyłki. Dlaczego, Panie? Zapytała z płaczem. Bo pycha jest jedynym grzechem, który może być silniejszy niż moje miłosierdzie. Nie dlatego, że moje miłosierdzie ma granice, ale dlatego, że pycha zamyka serce na jego przyjęcie. Jezus dodał: ostrzeż wszystkich, córko. Niech każdy, kto słyszy to ostrzeżenie, zastanowi się nad swoją modlitwą. Niech sprawdzi, czy jego pobożność rodzi pokorę, czy pychę, czy zbliża go do bliźnich, czy oddala od nich, czy czyni go większym w miłości, czy większym w mniemaniu o sobie. A tym, którzy nie posłuchają tego ostrzeżenia, powiedz: czas łaski może się skończyć szybciej niż myślą, bo gdy przyjdę powtórnie, nie przyjdę już jako miłosierny Zbawiciel, ale jako sprawiedliwy sędzia. Drogi słuchaczu, jeśli te słowa dotknęły twojego serca, jeśli rozpoznałeś w sobie choć jeden z opisanych znaków fałszywej pobożności, nie rozpaczaj. Jezus nie objawił tego świętej Faustynie po to, żeby cię potępić, ale żeby cię uratować. Zatrzymaj się teraz na moment, klęknij, jeśli możesz, i odmów ze mną tę modlitwę, której nauczył Pan Jezus świętą Faustynę. Jezu, Ty widzisz, że przez tyle lat myślałem, że Cię chwalę, a może chwalłem tylko siebie. Przebacz mi pychę mojego serca, którą maskowałem pod pozorem pobożności. Otwórz moje oczy, żebym zobaczył prawdę o sobie. Otwórz moje serce, żebym pokochał prawdziwą ciszę i skrzynię przed fałszywą świętością.
Daj mi łaskę pokory, żebym nigdy nie myślał, że jestem lepszy od innych. Daj mi łaskę miłości, żebym w każdym człowieku widział brata, za którego oddałeś swoje życie. Daj mi łaskę prawdziwej modlitwy, która łączy mnie z Tobą, a nie uwielbia mnie. Jezu, ufam Tobie, ale nie ufam sobie. Prowadź mnie każdego dnia do prawdziwego nawrócenia, a gdy będę chciał wrócić na stare drogi duchowej pychy, przypomnij mi to ostrzeżenie świętej Faustyny. Amen. To ostrzeżenie, które otrzymałeś dzisiaj, nie było przypadkowe. Bóg pozwolił ci je usłyszeć, bo cię kocha i chce cię uratować. Nie zmarnuj tej łaski. Nie mów sobie, to nie o mnie, bo szatan właśnie tego chce, żebyś myślał, że jesteś wyjątkiem. Każdego dnia, zanim zaczniesz modlitwę, przypomnij sobie to ostrzeżenie. Sprawdź swoje serce. Zapytaj Boga, czy modlę się do ciebie, czy do siebie. I pamiętaj, prawdziwa świętość nie polega na tym, żeby być lepszym od innych, ale na tym, żeby kochać innych tak, jak Jezus pokochał ciebie. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto także może potrzebować tego ostrzeżenia. Może twoje słowa uratują jakąś duszę od wiecznego potępienia. Świętego Faustyno, módl się za nami, żebyśmy nigdy nie wpadli w sidła fałszywej pobożności. Módl się, żebyśmy zawsze pozostali mali, pokorni i prawdziwie zakochani w Bogu. Amen.